Dobry wieczór Państwu, witam Państwa ponownie na kolejnym wydaniu w programie na kanale Wieczór z Regionalną Telewizją Podlasie. W programie również wydanie już jest 36. Zapraszamy jak tradycyjnie do komentarzy na YouTube, ewentualnie na Skype, także jeżeli ktoś ma ochotę i trochę odwagi cywilnej, to prosimy o połączenie skype'owe. Także ja nazywam się Roman Werpachowski, mam zaszczyt prowadzić właśnie ten kanał. Kanał nazywa się Regionalna Telewizja Podlasie w programie Wieczór z Regionalną Telewizją Podlasie. Jeszcze raz zapraszam Państwa do komentarzy na czacie i ewentualnie Skype. <clears throat> Także <clears throat> kanał dotyczy regionów tutaj części Podlasia, powiatu siedleckiego, łosickiego, bialskiego, parczewskiego, radzyńskiego, łukowskiego. To jest 6 powiatów. Taka mniej więcej została przyjęta definicja. Jest to równa, tak teoretycznie, praktycznie odległość od naszej siedziby studia. To tak gwoli informacji. I jeszcze raz na początku przypomnę, że tak, przepraszam, że tak się bezpośrednio w tej chwili nie zwracam do Państwa do kamery, ale niestety kanał jest prowadzony jednoosobowo, społecznie, z naciskiem <laughs> społecznie. Każdy może się uśmiechnąć i w tych czasach coś robić społecznie, to jest dziwne, ale to jest takie hobby, zainteresowanie takie właśnie ja realizuję takie swoje hobby, zainteresowanie, prowadzenie tego kanału. I jeszcze też przypominam, że kanał jest wyłącznie realizowany bez dotacji, subwencji, sponsoringu, reklam, także tak jak Państwo widzą, w tej chwili jest, dziękuję też z góry, bo jest 710 subskrybentów. Pochwaliłem się chyba może ze 3 tygodnie temu, że było właśnie 710. No i po pochwaleniu się po następnym <laughs> wydaniu było 2. No ale to tak na marginesie, wcale bardzo się w tym nie kłopoczę. Proszę oczywiście nadal o subskrypcję. Chciałbym, żeby można do rocznicy utworzenia tego jakby programu do kwietnia, 1 kwietnia, może żeby tak jakby się udało do 1000 subskrybentów, żeby przybyło. To tak tylko taka moja prośba, nic to Państwu nie szkodzi zasubskrybować. Oczywiście też proszę o komentarze, jeżeli Państwo byście chcieli jakoś tam rozbudować wersję może tego programu, może poświęcić jakieś konkretne tematy, to proszę po prostu na czacie zasugerować coś w własnym jakimś takim stopniu, zakresie. No i po prostu, żebyśmy mogli tak nawiązać taki, bo to jest właśnie kanał na żywo i chodzi o to, żeby jakaś była taka relacja i po prostu można powiedzieć taki wspólne podniesienie się jakichś tematów właśnie społecznych z naszego regionu, politycznych też oczywiście, bo to jest nieuniknione, polityka nas ogarnia, otacza zawsze. <laughs> Jak byłem młodszy, miałem 20 parę lat, do 30. Nie interesowała mnie w ogóle polityka, ale później jak już człowiek w latach 90. stracił pracę i musiał podjąć własną działalność, no od tej pory się zacząłem interesować polityką, bo niestety to, co władza, czy na poziomie regionalnym, lokalnym robi, czy na poziomie ogólnokrajowym, niestety to do nas wraca w postaci ustaw, rozporządzeń, etc. Prawa to znaczy inaczej mówiąc, i no niestety musiałem się zainteresować. I od tamtej pory po prostu, a przysłowie mówi, ty się nie interesujesz polityką i polityka interesuje się tobą. To tak na marginesie. W każdym razie zapraszam do komentarzy przede wszystkim na czat na YouTube. Zaraz sprawdzę, czy jest na beleczce nam się wyświetli, żebyśmy mogli tutaj wspólnie po prostu w jakimś stopniu jakąś możliwość tutaj sprawdzenia. Zaraz momencik, no widzicie Państwo, tak to jest właśnie. No niestety kanał jest prowadzony jednoosobowo i niestety muszę się tu posiłkować takimi rzeczami, żeby to dokładnie sprawdzić. A mam tutaj dobrze, już patrzę, czy na beleczce nam się wyświetli. To właśnie jak Państwo będziecie ewentualnie komentować, to się powinno wyświetlić na beleczce taki właśnie o po prostu czat się wyświetla na belce tutaj na naszym kanale. To tak gwoli informacji. Dobrze. To teraz ja postaram się już dzisiaj przejść. Nie wiem, czy są jakieś takie konkretne bieżące wydarzenia, lokalne, regionalne w tej chwili. Chyba w poprzednich wydaniach tam puszczałem właśnie odwiedziny fabryki naszej tutaj lokalnej z regionu Podlasia, dr Gerard, producenta ciastek, żeśmy tam odwiedzili, tam fragmenciki puszczałem właśnie z tego zakładu. Jakby można było powiedzieć, że materiał jest dosyć obszerny, bo tam jest bodajże samego 20 minut jest prelekcji prezesa wcześniej, a później jesteśmy z odwiedzinami już na hali produkcyjnej.
Także około też 20 minut, około 40 minut jest materiał cały. Prawdopodobnie będzie podzielony na dwie części i w którymś tam momencie będzie wyemitowany właśnie tutaj na naszym kanale, na Regionalnej Telewizji Podlasie. Ramóweczkę już tam przygotowuję świąteczną. Mam nadzieję, że ona się rozbuduje, ta ramówka, właśnie o tą kwestię odwiedziny zakładu. Tutaj może tam część osób jest ciekawa, może mniej ciekawa, jak tam odnośnie. Proszę też o komentarze. Zdaję sobie sprawę, że tych kanałów coraz więcej, setki, już tysiące. Trudno to ogarniać wszystkie te kanały, żebyśmy mogli po prostu wspólnie tutaj jakby śledzić to i na bieżąco się odnosić, ale no postanowiłem właśnie taki regionalny kanał zrobić, a szczególnie chodziło o taką kwestię, żeby on był na żywo, żeby można było na bieżąco, żeby to nie było jakieś nagranie, później montowane, wycinane i tak dalej. Żebyśmy mogli po prostu no, jakiś dialog i jakieś komentarze odnośnie bieżących spraw i dyskusji podjąć właśnie bezpośrednio tak na antenie. To jest taka forma, mi się wydaje, najbardziej konkretna. No i po prostu jest moim oczywiście zdaniem, że to jest jakby taka w tych obecnych czasach chyba najwłaściwszy sposób kontaktu z państwem i takiego nawiązania jakiegoś dialogu, czy jakieś takie. Ja jeszcze przypomnę, że proszę też o współpracę osoby, które się czują na siłach tu z regionu, okolic, czy to wymienię, czy to z powiatu siedleckiego, łosickiego, parczewskiego, łukowskiego, radzyńskiego, bialskiego. Także proszę o kontakt, jeżeli ktoś by chciał po prostu być takim korespondentem, może dziennikarzem, reporterem. No nie wystarczy po prostu zwykły smartfon do połączenia na Skype'ie, czy jeżeli ktoś ma jakieś materiały, możemy po prostu na bieżąco jakby tutaj wcześniej się umówić, możecie Państwo mi przesłać jakieś materiały w postaci jakiejś, zrobienia jakiejś konkretnej audycji na jakiś konkretny temat, także to też jest możliwość taka, czy nawet zaprezentowanie swojego tematu na Skype'ie, nie bezpośredniego połączenia, aczkolwiek przyznam się, że mamy tutaj dosyć ubogie łącze, czekamy na symetryczne, już długo czekamy, no ale myślę, że warto poczekać. Mam nadzieję, że w tym roku, znaczy może nie w tym, w przyszłym roku się to jakoś rozstrzygnie, jak będzie się wszystko układało i zdrowie pozwoli.
Także no taki kierunek jest w tym momencie, że byśmy te łącze mieli, to wtedy by już nie było problemu raczej z konkretnym połączeniem, ale myślę, że jakbyśmy mogli spróbować, jeżeli ktoś by się odważył po prostu zewnętrznie dokonać jakiegoś połączenia, to wtedy byśmy to przetestowali już konkretnie na <laughs> antenie na żywo i wtedy by było pewne, jak to działa, bo jak ja tutaj u siebie sprawdzam, tak można powiedzieć na sucho, no to jest, połączenie jest skype'owe, także to tak tyle. Dobrze, drodzy Państwo, ja chciałbym w tym momencie może przejdę, bo już tak szczerze mówiąc nie pamiętam, ale może zaraz sprawdzę, do kolejnej gminy w powiecie siedleckim. I teraz tak, muszę to znaleźć oczywiście. Dobrze. I tak. Mhm. Dobrze. Dobrze. A tu może coś. Zaraz zobaczymy. Tak, mamy. Tak, to było chyba ostatnio był Paprotnia, to teraz byśmy zaraz zobaczymy, czy nam się tak uda. Kopiuj. Mhm. O, coś jest dobrze. Coś, jakaś ta strona się nam pojawiła. No dobrze, to jesteśmy teraz, przynajmniej ja tu jestem już na stronie, zaraz to Państwu przyłączymy, zobaczymy, jak to jest. Dobrze, gmina Przesmyki, tak jak Państwo widzą. Mam nadzieję, że nie jest to jakieś powielenie, to znaczy jakiś bug, czy jakieś przekierowanie niewłaściwe. Dobrze, strona główna o gminie, to już nie będziemy, teraz aktualności jakieś tu są.
Przerwa w dostawie wody. 30.11 to już jest nieaktualne, to już widzę z ubiegłego miesiąca. Są jakieś, tutaj nie będę jakby czytał to, co już jest tak w miarę nieaktualne, bo to już 30.11, mamy 20 prawie grudnia. Aha. A tutaj jest jakaś informacja. Gmina Przesmyki serdecznie zaprasza na gminne spotkanie wigilijne. Kolendy łączy pokolenia, które odbędzie się 11 grudnia. No to już się odbyło w budynku Gminnego Ośrodka Kultury w Przesmykach. Mhm. Złoty Krzyż Zasługi. Wójt gminy Przesmyki został odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi przez prezydenta Andrzeja Dudę za wybitne osiągnięcia w pracy na rzecz samorządu terytorialnego. Gratulacje dla wójta gminy. Drogi powiatowe, zimowe utrzymanie. To już jest wcześniejsze, 21 dzień pracownika socjalnego, trzymanie niepodległości, odzyskanie niepodległości. No to już są już mniej aktualne, widzę. W tym momencie, albo ja może gdzieś tutaj nie potrafię tego znaleźć, ale może mi się tak to uda. Zaraz zobaczymy. Zaraz się zobaczy, jak to jest. Dobrze, o. Ciekawe. Wszystko bardzo ciekawe. Ciekawe, ciekawe, to. Dobra. O tak. No i muszę tutaj przeszukać. Mam nadzieję, że coś mi się uda. No dobrze. Gmina Przesmyki. Chcielibyśmy tak po prostu, jak drodzy Państwo widzą, ja to akcentuję te strony. Może to ktoś będzie jakby nie postrzegał to tak troszeczkę ironicznie, że ja tutaj się posługuję stronami, ale no, żeby nawiązać taki jakiś, nie wiem, połączenie, kontakt z danym środowiskiem, z danym tym, no to się posiłkuje właśnie stronami oficjalnymi danych gmin, miejscowości, nie? No bo to jest chyba najbardziej właściwe, nie? Jest wiele portali, jest wiele różnych na internecie stron. No a ja postanowiłem po prostu oficjalnymi się kierować tutaj jakby tymi stronami, jakością tych stron też troszeczkę, niektóre są bardziej przejrzyste, takie bardziej, można powiedzieć, intuicyjne, jedne mniej. No i to tak niestety jest. Z tym sobie jakby można było powiedzieć, musimy jakoś tam radzić w jakimś stopniu.
Dobrze, to ja może tak. O. O. Mhm. O właśnie. Dobrze, to jest oficjalna strona. Jesteśmy na oficjalnej stronie. No może zobaczmy. Mhm. Aha. Mhm. Dobrze. Nie widzę takiej zakładki, drodzy Państwo, że można było jeszcze gdzieś rozszerzyć coś. Żebyśmy mogli tutaj gdzieś wejść i jakieś... Aha. Zobaczmy tutaj. A nie, to jest nieistotne. No to już chyba nieaktualne, ale przeczytam. To jest taka informacja w gminie Paprotnia. Ogłoszenie. Związek Komunalny Paprotnia informuje, iż w związku z prowadzonymi pracami na ujęciu wody Dąbrowa nastąpi przerwa wody w miejscowościach Dąbrowa, Łysów, W. Nie będę to wyczytywał wszystkie miejscowości. 4.12, a to już nieaktualne. Także to tak na marginesie. O gminie. Co my tu mamy? O, znikło, nic nie mamy gminy. No właśnie, widzicie Państwo, kliknąłem na tą zakładeczkę. O, i nam znikło. No w każdym bądź razie tak to mniej więcej działa. Jeszcze zobaczę dokładnie, jak to jest. Mhm. Dobra. Strona nam znikła. No właśnie, to jest, drodzy Państwo, no to jest temat typu samoobsługi systemu. No nie ma wpływu na to, nie wiem, czy to jest kwestia odnośnika połączenia internetowego, czy jak to nazwać, czy jakiejś takiej no, kwestii samego oprogramowania, które powoduje jakieś takie wyłączenia, bo po prostu znikła mi strona i nie ma strony, także przełączyłem się tutaj na zakładkę kolejną i po prostu znikło mi. Tak to jest niestety. Dobrze, to jeszcze raz wrócimy do tego. Dobra, o. No, nie widzę tu takiej zakładki, żebyśmy mogli być przekierowani na przykład na stronę. Jeszcze to poszukam, może Państwo mi pomogą. Wersja językowa. Może gdzieś to jest, portal mapowy. Chodzi mi o zakładkę, gdzie moglibyśmy przejść na przykład na, teraz to staram się sprawdzić, na sesję rady, nie gdzieś przekierowanie, nie? Czy tu jest gdzieś na stronie. Projekty zarządzanie kryzysowe, oświata, kultura, gmina, Przesmyki. Bilety. No nie widzę tutaj na bezpośrednio. Powinna być taka skromna zakładka gdzieś YouTube sesji rady i na żywo, online, czy jak to tam Urząd Gminy w Przesmykach. Może ja po prostu tego nie jestem w stanie tak na szybko teraz znaleźć. Kalendarz. No widzę, że strona jest tak średnio aktualizowana. Może nic się, wiadomo, mała czy średnia gmina, to może nic się mniej może wydarzyć, także to tak po prostu jest, nie? Ale zaakcentowaliśmy tutaj, jesteśmy na stronie oficjalnej gminy Przesmyki i po prostu no tyle. Widzę, że tutaj nikt, może to jest po prostu, ale można inaczej to zrobić. Zaraz zobaczymy, jeżeli nam się tak uda. Aha. To zaraz zobaczymy, czy nam się tak uda to zrobić. O.
Dzień dobry Państwu. 53. zwyczajną sesję Rady Gminy Przesmyki. Na wstępie witam serdecznie radnych, witam pana wójta, witam panią sekretarz,
No, jesteśmy na oficjalnej stronie, jest to transmisja bodajże ostatniego chyba ostatniej sesji z 23 listopada. To co widzę tutaj na stronie, jak Państwo też widzą. Także jesteśmy na stronie.
witam panią inspektor, witam panie i panów sołtysów sołectw gminy Przesmyki.
No nie widziałem przekierowania bezpośrednio ze strony, musiałem wejść na YouTube'a i znaleźć to w ten sposób. No tak po prostu strona jest oficjalna zrobiona, że przynajmniej pewnie trzeba było po zakładkach przechodzić. Nie ma na głównej stronie, żebyśmy mogli być przekierowani na stronę sesji Rady Gminy tutaj.
Informuję, że obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk, zaś nagrania obrad będą udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej na stronie internetowej gminy oraz w komórce organizacyjnej Urzędu Gminy w Przesmykach odpowiedzialnych za obsługę Rady w postaci nośników wersji elektronicznej służących do przenoszenia i przechowywania danych.
No, coś tam były, jakieś trzaski.
Stwierdzam
No dobrze, drodzy Państwo, nie będę tutaj <laughs> emitował. Każdy może sobie wejść na stronie, jeżeli ma oczywiście jakąś potrzebę i chęć oglądania. No wiadomo, że to jest teraz wymóg taki, no nie wiem, no przymusowy, oficjalny, różne to, różnie to jest jakościowo w każdej gminie, w każdym mieście, powiecie. Jest to bardziej sensowna transmisja, bo jest mniej sensowna w sensie, mówię, wizualno, jakościowo audio i tak dalej, ale generalnie gmina ma obowiązek zapewnienia teraz posiedzenia z transmisji, znaczy transmisję z posiedzenia na żywo i to później musi to jakby umieścić na swojej stronie, także to taki jest obowiązek ustawowy każdego ośrodka gminy, powiatu, czy tam, gdzie jest po prostu no, odbywają się sesje właśnie związane z władzami i muszą być transmitowane na żywo, plus później można sobie to obejrzeć. Nie będę tutaj teraz tego streszczał, chciałem tylko zerknąć, jak to jest. Jest oczywiście to podane.
I sobie to jakoś tam leci. Dobrze, przechodzimy teraz do zakończenia już praktycznie. No chciałbym po prostu zachęcić Państwa właśnie ze wszystkich tych miejscowości, małych, większych gmin, wioseczek, wiosek, żebyście Państwo jakiś kontakt nawiązali. Ja staram się tutaj z mojej strony jakby zaakcentować te wszystkie, wspomnieć o każdej, będę się starał wspomnieć o każdej gminie, przynajmniej wejść na jakąś stronę, co jakieś tam cokolwiek z aktualnych rzeczy skomentować, jeżeli coś będzie konkretnego do skomentowania, jakieś z aktualności przeczytać. No teraz, jak Państwo widzę, w gminie Przesmyki były informacje już praktycznie z końca listopada, to bez sensu jest to jakby powielać i tutaj cokolwiek, no można powiedzieć, wynosić odnośnie komentarzu, co tam się wydarzyło, czy jakie są monity ze strony właśnie tego urzędu, także w Przesmykach. Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców tej gminy. No i zapraszamy za tydzień. Zostaje nam jeszcze 5 minut do zakończenia dzisiejszej transmisji. Proszę przede wszystkim Państwa, drodzy, żebyście kontaktowali się w sensie bezpośrednio na YouTube, na czat, bo to nam po prostu jakby pomogłoby mi w takiej treści, nie? Wypełnieniu treści, bo to nie chodzi o to, że ja sobie włączę jakąś tam stronę, bo to jest też częściowo jakiś tam efekt jakiegoś tam nawiązania przynajmniej kontaktu z danym ośrodkiem, czy z daną, można powiedzieć, częścią naszego tu regionu i właśnie o to mi chodzi, żeby taki był jakiś tam zaczyn, czy jakiś taki, można powiedzieć, połączenie takie, żeby można było Państwa tutaj wspólnie do tego zaprosić i dlatego ja tak podnoszę po prostu wszystkie te gminy, żebyście Państwo się poczuli, tak można powiedzieć, tak nawiązani z mojej strony jakąś taką nicią dialogu w tym kierunku i wymieniam, będę się starał wymienić wszystkie te, no bo wiem, najmniejsze gminy, nie, już nie będę tutaj po prostu wiosek i tak dalej poszczególnych wymieniał, ale wydaje mi się, skupię się na gminach. One mają też jakiś tam obszar działania. No i proszę z tego obszaru, z każdej gminy, kto Państwo jakiś ma swój pomysł na dialog, jakieś sprawy własne, wewnętrzne, lokalne, regionalne z wsi, gminy dotyczące czy miasta, powiatu również jako całości, to proszę bardzo o kontakt.
Szczególnie zapraszam tutaj na czat. Tak jak wspomniałem, na Skype'a. Oczywiście, jeżeli ktoś chciałby zostać reporterem, czy podjąć jakiś taki temat konkretny, to na stronę naszą jeszcze może tu, jak mi się uda tak szybko przed zamknięciem. Jeszcze przypominam, drodzy Państwo, że ja nie mam wpływu na to, bo serwer transmisyjny, emisyjny włącza się równo po 30 praktycznie minutach i może mi całkowicie po prostu no, wyłączyć w momencie, kiedy ja nawet mówię, to tak przypominam, że wszystko jest tak w miarę zautomatyzowane i na to nie mam wpływu. Czy żebym mógł przedłużyć, po prostu no, jest ustawione tak w systemie, że 30 minut mamy na transmisję na żywo i przechodzimy dalej do dalszej ramówki, także to tak przypominam, drodzy Państwo. Dobrze, jeszcze jak mi się tak szybko uda to zrobić, to ja może tutaj zaraz wstawię jeszcze link do strony naszej, żebyście Państwo mogli zerknąć, jak będziecie się wyświetli to na beleczce, mam nadzieję, i żebyście mogli, drodzy Państwo, po prostu, a nie, to nie tak. To ma być tak, w ten sposób. O, jak to się motam, jejku, jejku, tyle jest tych wszystkich przycisków. Mhm. Ja tutaj sobie pozwolę to zrobić. Mhm.